Przyjrzyj się swoim myślom w głowie. Co sobie właściwie myślisz? Jak się nazywasz? Jak się traktujesz? Czy kiedykolwiek się chwalisz? Czy myślisz o sobie pozytywnie? Czy może jednak odciśnięte masz to, że jesteś do niczego, że jesteś głupi, beznadziejny, że musisz zasłużyć na coś, bo tak cię wychowali rodzice. I najbliższe osoby w twoim otoczeniu teraz ci nieustannie o tym przypominają. Przecież to ty jesteś doskonały, wyjątkowy, kochany i ważny. Przecież to ty decydujesz, jaki jesteś i z kim się utożsamiasz. Nikt nie może ci wmówić, jaki masz być, bo każdy widzi ciebie inaczej, według swoich schematów, założeń. A to, jak ty siebie widzisz i traktujesz, odbija się również na tym, jak inni będą na ciebie patrzeć. Jeśli myślisz o sobie źle, że jesteś gorszy, to nie dziw się, że inni cię nie szanują, bo im w pewien sposób na to przyzwalasz. Zacznij myśleć o sobie dobrze, a zobaczysz, jak bardzo zmieni się rzeczywistość wkoło ciebie. Kiedyś też nadejdzie taki wspaniały dzień, kiedy zaczniesz się lubić, albo nawet kochać. I wówczas zrozumiesz o wiele, wiele więcej. Zacznij już dziś od mówienia sobie, że się lubisz. Spróbuj. A kiedy masz ochotę siebie obrażać, bo znowu wydarzyła się jakaś sytuacja w twoim życiu, zmieniaj te myśli na pozytywne. Bo sytuacje, które się zdarzają, nieraz są takie mało znaczące. I pomyśl sobie, czy sytuacja, która tak cię wyprowadziła z równowagi, zdenerwowała i sprawiła, że zacząłeś obrażać siebie, będzie miała wpływ na twoje życie za 5 lat. Bo jeśli nie, to nie warto.